Dzień dobry, witam serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu w serii Rozmowy przy kawie o audycie i prawie. Ja jestem Barbara Ciemała, jestem audytorem śledczym. Witam Was serdecznie.
Cześć Barbara, dzień dobry Państwu. Michał Szałas, adwokat zajmujący się prawem karnym gospodarczym, były prokurator i cieszę się również, że widzimy się kolejny raz w cyklu Przy kawie o audycie i prawie.
Tak jak obiecaliśmy w ostatnim naszym nagraniu, dzisiejszy odcinek będzie poświęcony dyrektorowi generalnemu, jak również kierownikowi jednostki sektora finansów publicznych. Będziemy rozmawiali razem z Michałem na temat odpowiedzialności właśnie dyrektora czy kierownika jednostki. Będziemy sobie to rozpatrywać właśnie w, w kontekście różnego rodzaju kryteriów i zaraz sobie z Michałem porozmawiamy tutaj na temat tych kryteriów.
Barbara, zajmujesz się audytem od dłuższego czasu, początkowo jako kontroler N I K, także audytami administracji publicznej, potem w sektorze prywatnym jako audytor śledczy. Wydaje się, że w tym momencie wracasz częściowo przynajmniej do administracji publicznej z zakresem audytów. Czy chciałabyś powiedzieć naszym słuchaczom, jakie są główne kryteria takiego audytu, jeżeli mówimy o audycie śledczym?
Michale, no więc biorąc pod uwagę audyt śledczy czy kontrolę w administracji, bo mówimy dzisiaj o administracji publicznej, o wydatkowaniu środków publicznych, więc takimi kryteriami, którymi kierują się czy kontrolerzy, czy audytorzy śledczy, to są cztery podstawowe kryteria, jakie mamy określone czy w ustawie o Najwyższej Izbie Kontroli, czy w ustawie o kontroli w administracji rządowej. Przy audycie śledczym my tutaj korzystamy z tych kryteriów. A mianowicie to są cztery podstawowe kryteria, czyli kryterium gospodarności, legalności, celowości oraz rzetelności. Dzisiaj skupimy się tutaj na naszym spotkaniu na kryterium gospodarności, które jest jednym z najtrudniej, można powiedzieć, takich najtrudniejszym kryterium do stosowania, ponieważ, ponieważ ocena z punktu widzenia kryterium gospodarności, czyli dotycząca najlepszych efektów danego nakładu ze środków publicznych przy, przy, przy minimalnych nakładach jest naprawdę trudna, ale te kryteria są często właśnie tutaj, jeżeli chodzi o gospodarowanie środkami publicznymi, naruszane, więc wydaje się to kryterium tutaj no dosyć, dosyć ważne. Ale ta gospodarność jest tutaj naprawdę takim bardzo ważnym kryterium w kontekście wydatkowania środków publicznych.
To gospodarność jest właśnie tym, czego oczekujemy od dyrektora generalnego, na przykład w ministerstwie, czy od innego rodzaju kierownika jednostki finansów publicznych.
Tak?
No dokładnie, dokładnie, ponieważ artykuł, artykuł czterdzieści cztery ustawy o finansach publicznych, czyli artykuł, który nam mówi wprost o tym, jak gospodarować środkami publicznymi, mówi, mówi o tym, jakie zasady mamy stosować do wydatkowania tych środków i tutaj też jest wprost napisane, że należy tak wydatkować środki publiczne, żeby uzyskać najlepsze efekty przy najmniejszych nakładach. Czyli jakby już wprost ustawy o finansach publicznych nam wynika, że to kryterium musi być stosowane bezwzględnie.
Mhm. Nie wiem jak ty, ale ja odnoszę wrażenie, że jest to kryterium dość nieostre. W zależności od wnikliwości kontrolującego czy oceniającego, tak, który może być prokurator czy komisja orzekająca w sprawach o naruszenie dyscypliny finansów publicznych, to samo zachowanie może być uznane za niegospodarne albo nie.
Mm. Tak.
Jak, jak audytorzy radzą sobie z czymś takim w praktyce, z nieostrością tego kryterium?
Tak jak wcześniej wspomniałam, jest to bardzo ciężkie do zastosowania kryterium, to znaczy ocena wydatkowania przy zastosowaniu tego kryterium nie jest łatwa, ponieważ właściwie ocenić, że niegospodarnie ktoś wydatkuje środki, nie, nie, nie jest jakimś problemem, można powiedzieć. Przejdziemy za chwilę do przykładów, które sobie omówimy, to ja pokażę, jak to wygląda w mojej praktyce. Natomiast jakby sama ocena nie jest aż tak trudna, natomiast wyciągnięcie, można powiedzieć, konsekwencji w wyniku jakby naruszenia tego kryterium, moim zdaniem już jest zdecydowanie trudniejsze.
Tym bardziej, że jak rozmawialiśmy ostatnio, myślę, że powiemy też o tym dzisiaj, szkoda jest jednym ze znamion czynów zabronionych, które można by przypisać tak kierownikowi jednostki, dyrektorowi generalnemu, przede wszystkim z artykułu dwieście dziewięćdziesiąt sześć.
No dokładnie.
Także szkoda w toku audytu musi być naprawdę w sposób maksymalnie dokładny, konkretny, wyliczona. Nie może to być wskazanie, no jednostka poniosła jakąś szkodę, bo można było kupić taniej gdzieś tam, tylko trzeba tą kwotę obliczyć.
Dokładnie.
Jak w praktyce wygląda wyliczanie kwoty takiej szkody?
No właśnie, chciałam Ciebie zapytać, Michale, bo mam tu kilka przykładów takich z mojego, można powiedzieć, yy, takiego doświadczenia audytorsko-kontrolerskiego. Yy, I chciałabym Ciebie zapytać właśnie, jakiego doświadczonego yy, prawnika czy byłego prokuratora, jak tutaj yy, kontrolerzy czy audytorzy, audytorzy śledczy mogliby się zachować już, yy, stwierdzając takie naruszenie na swoich audytach. I yy, chciałabym Ci przedstawić taki jeden przykład dotyczący dysponowania środkami w jednym z urzędów, gdzie byłam kiedyś na audycie. I dotyczy, dotyczy to zakupu, może trochę śmieszny, zakupu dywanu, który kosztował niebagatela, bo osiemdziesiąt tysięcy złotych, a w trakcie audytu stwierdziliśmy, że mógł on być kupiony za czterdzieści tysięcy. No i teraz tak. Jest to sytuacja, kiedy nie mamy tutaj do czynienia z ustawą o zamówieniach publicznych, to znaczy z trybem, który wynika wprost z ustawy o zamówieniach publicznych, bo to jest kwota do, do tego progu, czyli tam y, obecnie do stu trzydziestu tysięcy.
Yy, więc jakby nie został naruszony żaden przepis prawa dotyczący właśnie ustawy o zamówieniach publicznych, natomiast ewidentnie no, widzimy, że jest to yy, niegospodarne wydatkowanie środków, bo taki sam dywan można było kupić o czterdzieści tysięcy mniej. No i powiedz mi, czy to już jest szkoda? Jak to wygląda z perspektywy właśnie prawnej, kodeksu karnego? Jak byś do tego podszedł ty?
Zacznę od tego, że musiały to być wyjątkowo piękne dywany.
<laughs> No to na pewno.
<laughs> Natomiast
<laughs>
yy, zupełnie na serio. Z jednej strony, jeżeli mówimy o czynie zabronionym przestępstwie z artykułu dwieście dziewięćdziesiąt sześć, czyli karalnej niegospodarności działania na szkodę osoby prawnej, o tym mówiliśmy już trochę przy naszym ostatnim spotkaniu.
Tak.
Tutaj mamy dwa zasadnicze problemy. Po pierwsze, na dzisiaj ciągle jeszcze nie zostało rozstrzygnięte w praktyce, w orzecznictwie, w praktyce prokuratury, czy taki właśnie dyrektor generalny ministerstwa albo kierownik jednostki finansów publicznych, która nie jest osobą prawną, może bezpośrednio odpowiadać za wyrządzenie szkody Skarbowi Państwa, ponieważ skoro ministerstwo nie ma własnej podmiotowości, nie może być przedmiotem szkody, może być tylko jednostką organizacyjną Skarbu Państwa pod kątem prawa cywilnego. Są duże wątpliwości. Jestem przekonany, że tak naprawdę może je rozstrzygnąć tylko praktyka, bo jeden rabin powie tak, inny rabin powie nie, jeżeli mówimy o opracowaniach naukowych. Jak wspomniałem też ostatnio, widzę argumenty przemawiające za tym, że osobę umocowaną ustawowo do gospodarowania majątkiem Skarbu Państwa w jakimś zakresie, na przykład w zakresie ministerstwa, można by próbować pociągnąć do takiej odpowiedzialności. Nie jestem w stanie oczywiście na dzisiaj poprzeć swoich słów wskazaniem konkretnego wyroku, w którym takie przypisanie by nastąpiło. Nie wiadomo, co pokaże przyszłość, więc to jest jeden z tych problemów. Czy ministerstwo jest na tyle samodzielnym podmiotem, bądź czy można uznać, że taki dyrektor generalny bezpośrednio wyrządza szkodę Skarbowi Państwa? Natomiast drugim, który w konkretnym przypadku, o który zapytałaś, zdejmuje z nas trochę ciężar tych rozważań, jest wysokość szkody.
Mhm.
Żebyśmy mówili o szkodzie w rozumieniu działania na szkodę osoby prawnej, karalnej niegospodarności artykułu dwieście dziewięćdziesiąt sześć, wysokość szkody musi przekroczyć dwieście tysięcy złotych.
Mhm.
Więc gdybyś podała inny przykład, tak, nie wiem, z realizacji inwestycji budowlanej, może zresztą do tego przyjdziemy, gdzie ta kwota idzie w miliony, wtedy moglibyśmy się zastanawiać bardziej.
Okej.
Przy kwocie czterdziestu tysięcy prokurator będzie miał o tyle ułatwione zadanie, że nawet jeżeli stwierdzi, że dyrektor generalny jest bardzo winny, odpowiedzialności z dwieście dziewięćdziesiąt sześć nie może mu przypisać z uwagi właśnie na wysokość szkody.
Ale zobacz, Michale, ale na przykład będziemy mieć taką sytuację, że w tym samym audycie stwierdzimy, że będzie, było kilka niegospodarnych naszym zdaniem, czyli zdaniem audytorów wydatków, które rzeczywiście były do tej kwoty stu trzydziestu tysięcy, czyli do progu zamówień publicznych.
No.
I łączna ta nasza niegospodarność, którą oszacujemy z kilku, można powiedzieć, naruszeń, z kilku zakupów, yy, przekroczy te dwieście tysięcy, czy wtedy możemy zrobić takie łączne zawiadomienie? Jak to wygląda, powiedz?
Mhm. Łączne zawiadomienie jak najbardziej możemy złożyć, przy czym raczej wskazałbym w nim po kolei tych kilka zachowań, niekoniecznie może sumując ich szkodę, wysokość szkody.
Ale czy ta szkoda nam się sumuje, czy ta szkoda po prostu powiedzmy czterdzieści, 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 gdy wyjdzie dwieście tysięcy, to będzie już jakby argument do tego, żeby móc wyciągnąć tą, te konsekwencje z, z prawa karnego.
Natomiast to, czy już odpowiadam. Kodeks karny pozwala na sumowanie poszczególnych zachowań i na sumowanie wartości szkody, jeżeli uznajemy, że te zachowania były dokonane przez tego samego sprawcę w krótkich odstępach czasu i w wykonaniu z góry powziętego zamiaru.
Aha.
Więc jeżeli na podstawie jakichkolwiek ustaleń, chociażby wewnętrznych, chociażby przesłuchań świadków, oczywistych okoliczności, środków dowodowych, nie wiem, z kontroli operacyjnej, różne rzeczy mają miejsce na tym świecie, dojdziemy do wniosku, że tak miało być, tak, i powiedzmy od tego samego podmiotu zostało dokonanych kilka zamówień, których łączna kwota przewyższyła tą kwotę dwustu tysięcy stanowiącą próg przestępstwa, nazwijmy to, wówczas jak najbardziej tak.
Rozumiem. Mhm. Mhm.
Jeżeli zupełnie niezależnie od siebie na przestrzeni kilku lat zostało dokonanych kilka zamówień różnych rzeczy ze sobą niezwiązanych od różnych podmiotów, może być raczej ciężko. Także tutaj o tyle to jest kwestia trudna, że musimy dokonać oceny zamiaru sprawcy i ocenić, czy te zachowania zostały wykonane w wykonaniu z góry powziętego zamiaru.
Rozumiem.
Jeżeli będzie to bardzo podobny towar, jeżeli będą to powiedzmy dywany do kolejnych skrzydeł, tak, zabytkowego gmachu ministerstwa, jeżeli będzie to ten sam towar od tych samych albo powiązanych dostawców, oczywiście jest dużo większe ryzyko, że prokurator będzie w stanie takiej oceny właśnie dokonać.
Rozumiem.
Czyli będzie miał prawo zsumować tą szkodę.
Okej, to jest,
Jeżeli zamówienia nie będą powiązane, będzie dużo ciężej, tak.
no to jest bardzo ważna informacja. Za, no, muszę powiedzieć, że tego nie wiedziałam. Tego nie wiedziałam, więc bardzo Ci dziękuję. No dobrze, no to rozpatrzymy sobie może inny tutaj przykład, który, który już jest poważniejszy i, i też naruszenie, czy, czy, czy jakby ta szkoda jest, czy niegospodarność jest wyższa. Mam tutaj taki przykład dotyczący inwestycji. Jeden z dyrektorów generalnych do, dokonywał inwestycji jakby w zakresie swojego, swojego urzędu, wykonywał jakiś, już nie pamiętam dokładnie jaka to była inwestycja. Generalnie chodzi o, o to, że była przeprowadzona procedura zamówienia publicznego, był wyłoniony wykonawca, zostały przeprowadzone roboty budowlane, wszystkie formalne kwestie dotyczące odbioru robót, protokołów z odbioru robót, oddania do użytku zostały wypełnione. Formalnie wszystkie papiery, można powiedzieć, się zgadzały. Natomiast w naszym audycie podczas wizji lokalnej, tak zwanych oględzin, okazało się, że niestety nie ma przedmiotu inwestycji. Nie będę mówiła, o jaki przedmiot chodzi, ponieważ no nie chcę tutaj jakby zdradzać, bo to są dosyć takie indywidualne przypadki, które, które można zidentyfikować z danym podmiotem.
Oczywiście.
Natomiast po prostu nie było środka trwałego czy przedmiotu inwestycji, po prostu go nie było. Czyli tak, formalnie mamy wszystko w porządku, tak? Natomiast końcowym efektem no jest niestety wydatkowanie środków, co, niegospodarnie, prawda? Jak to wygląda, powiedz teraz z, jakby z, z perspektywy y, prawa?
Tutaj dochodzimy do w zasadzie piętrowych naruszeń, ponieważ niezależnie od samego możliwego skutku w postaci niegospodarności, te dokumenty powstały. Te dokumenty były przez kogoś wystawione, były przez kogoś używane, przedkładane do rozliczenia, księgowane, w zasadzie przez cały szereg osób po obu stronach tego procesu budowlanego.
Tak.
W odbiorach pewnie brał udział jakiś kierownik robót, brał udział inspektor nadzoru, czy inspektor nadzoru inwestorskiego. A te dokumenty, mówiąc najprościej, poświadczały nieprawdę.
No dokładnie.
Zapewne poświadczały nieprawdę co do okoliczności mających znaczenie prawne, chociażby z uwagi na to, że była to inwestycja realizowana ze środków publicznych. Poza tym potwierdzały realizację kolejnych etapów yy, procesu budowlanego, co ma znaczenie zarówno dla kwestii przepisów prawa budowlanego, jak i dla kwestii związanych z wykonaniem umowy. Jeżeli yy, założę w swoim zakresie, nie znam twojego przykładu, założę, że jest to nieruchomość. Jeżeli była to nieruchomość, nie da się generalnie nie wiedzieć, że taki dokument, którym poświadczamy odbiór końcowy nieruchomości, która nie istnieje, czy nawet odbiór etapowy, nie da się nie wiedzieć, że on jest nieprawdziwy. Księgowa, która siedzi w księgowości i po prostu księguje fakturę, którą dostaje, może tego nie wiedzieć.
Tak.
Natomiast inspektor nadzoru, wyznaczony przedstawiciel inwestora, kierownik jednostki nie ma szans, <laughs> żeby nie wiedział, że nieruchomość, która nie istnieje, istnieje.
No nie.
Czy odwrotnie, że nieruchomość, którą podpisuje, że istnieje, że jej nie ma. Także myślę, że w, ocen- w odniesieniu do tych wszystkich osób, bądź przynajmniej części z tych osób, prokurator miałby dość łatwe zadanie już na tym etapie, żeby stwierdzić, że fałszywie poświadczyły nieprawdę. Być może przynajmniej z punktu widzenia inwestora, yy, przepraszam, wykonawcy tej inwestycji, w celu osiągnięcia korzyści majątkowej yy, po którejś ze stron. Więc tutaj zacząłbym od tego. Byłoby realne poniesienie odpowiedzialności karnej, chociażby za same przestępstwa związane z wiarygodnością dokumentów. W tym zakresie mamy już do czynienia nie z typową niegospodarnością jako taką, bo o niegospodarności możemy mówić, jeżeli tak prawidłowo ponieśliśmy wydatek, jest udokumentowany, został dokonany, coś zostało kupione, ale generalnie mogło to wyglądać lepiej, mogło być taniej, mogło być efektywniej i rozsądniej.
Mhm.
W tym momencie mamy do czynienia wręcz z grubym oszustwem, tak? Zastanawiam się, czy w konkretnym stanie faktycznym nie bylibyśmy w stanie wręcz przypisać współdziałania w celu doprowadzenia jednostki do niekorzystnego, czy Skarbu Państwa reprezentowanego przez tę jednostkę do niekorzystnego rozporządzenia mieniem.
No tak, no tak. Mhm.
Jeżeli środki za tę inwestycję, której nie ma, zostały wydatkowane, a świadomie podpisywaliśmy fałszywe dokumenty Pytanie oczywiście, kto podpisywał te dokumenty, czy była to osoba mająca prawo reprezentowania jednostki, czy była to jakaś inna osoba, na przykład pracownik wyznaczony do nadzoru inwestycji ze strony ministerstwa.
Poszukiwanie odpowiedzialności właśnie wewnątrz audytora, prawda?
Tutaj możliwości dużo. Hmm? Możliwości jest wiele, natomiast tak czy inaczej tutaj tą odpowiedzialność karną widzę w sposób bardzo realny. I to nawet niekoniecznie z jakichś takich gdzieś tam tak drugoligowych, nazwijmy to, przestępstw urzędniczych, ale z typowych przestępstw gospodarczych, tak, w tym nawet właśnie bardzo powszechnego oszustwa.
Mhm. Mhm. Tutaj chciałabym jeszcze dodać właśnie taką bardzo ważną kwestię dotyczącą przeprowadzenia procesu audytu śledczego, ponieważ w tym przypadku było bardzo istotne, aby audytorzy dosta-, do, dokonali takiej, tej weryfikacji takiej stanu rzeczywistego, czyli tych oględzin czy wizji lokalnej, jakkolwiek to można nazwać, ponieważ gdyby skupili się tylko i wyłącznie na formalnym procesie przeglądania dokumentów, to tak jak wcześniej wspomnieliśmy, tutaj wszystko było w porządku, więc jakby no, takich, tak, tak, takiego rodzaju audytów no, nie możemy, nie możemy tylko i wyłącznie wykonywać na podstawie formalnych kwestii. Musimy po prostu pójść, zobaczyć, dotknąć czasami i, i, i w takich sytuacjach właśnie wychodzą nam naprawdę poważne naruszenia.
Znaczy, to jest bardzo ważna uwaga, bo zasadniczo postępowania karnego też nie powinno się prowadzić wyłącznie z biurka, tak, w sensie kontaktu z dokumentami, które mają kluczowe znaczenie dla, dla bardzo wielu kwestii. Natomiast kwestia właśnie bezpośredniego czasem oględzin miejsca zdarzenia, jak to nazywają tak <laughs> prawnicy, kwestia kontaktu bezpośrednio przez prokuratora ze świadkami czy innymi osobami, które mogą mieć wiedzę o przebiegu całego procesu inwestycyjnego czy jakiegokolwiek innego, może mieć właśnie bardzo duże znaczenie.
Tak.
Wydaje mi się, że audyt śledczy i postępowanie karne łączy to, że jest to w pewnym sensie proces żywy.
Tak.
Jest to proces, w którym właśnie w kreatywny sposób staramy się docierać do prawdy i ciężko to zrobić czasem bazując tylko i wyłącznie na samych dokumentach, zwłaszcza że im lepiej zaplanowane oszustwo, no być może oszustwo, gdzie tego budynku nie było wcale nie było jakoś super zaplanowane, tylko po prostu na zasadzie łatania dziur, bo musimy rozliczyć, tak, a wykonawca potem dorobi, bo często tak to wygląda, też pokazuje moja praktyka. Natomiast im lepiej zaplanowane oszustwo czy inne przestępstwo, tym lepiej wyglądają kwity, tak? Także to, że dokumenty są w porządku, często jest tak naprawdę tylko wstępem do odkrycia czegoś zupełnie innego.
Audyt śledczy przede wszystkim łączy te wszystkie metody i techniki wykrywania nadużyć czy nieprawidłowości właśnie, czy wynikające właśnie z postępowania prokuratorskiego, czy wynikające też, czy wynikające, czy zaczerpujemy różnego rodzaju technik właśnie, czy z postępowania policji, czy z postępowania Najwyższej Izby Kontroli, więc jakby te techniki czy metody no, mamy, mamy podobne, więc no, które prowadzą do, do najlepszego uzasadnienia czy, czy z udokumentowania tych nieprawidłowości.
Barbara, a ja bym cię zapytał, bo ja z kolei zetknąłem się z innym przykładem.
Wyobraźmy sobie, że kierownik jednostki sporządza zamówienie na zakup mebli, biurek, szafek, zakupuje te meble, wszystko robi zgodnie z wszelkimi możliwymi przepisami. Ustawa o zamówieniach publicznych, prawo zamówień publicznych jest tutaj przestrzegane, tryb przetargowy, tak, wszystkie formalności, specyfikacja jest obiektywna, bezstronna i, i zostaje wybrany najlepszy wykonawca. Meble są kupione, po czym się okazuje, że nie są potrzebne i zostają przez okres trzech lat składowane w garażu, gdzie przy okazji uległy częściowemu zniszczeniu na skutek działania insektów i wilgoci. Jak byś zakwalifikowała taki przypadek pod kątem kryteriów audytu?
No to jest ciekawy przypadek, ciekawy przypadek to jest. Ja przede wszystkim no, rozważyłabym w kwestii dotyczącej, z jakiego wydatku został poniesiony ten, znaczy z, jaki, z jakiego paragrafu można powiedzieć wydatku w, danym, w danej instytucji. Jeżeli byłby to wydatek związany z działalnością bieżącą, a prawdopodobnie taki był, bo zakup mebli jest przeznaczony zazwyczaj na działalność bieżącą, no to już bym tutaj zastanowiła się, czy ten wydatek był celowo wykonany, tak? Bo jeżeli na działalność bieżącą y, mamy ponieść wydatek, to powinniśmy y, zakupić dany przedmiot i od razu go użytkować, czyli przeznaczyć na ten konkretny cel, prawda? Ale jeżeli on y, był zakupiony, był przekazany do magazynu czy jakiegoś tam y, schowka, jakkolwiek to nazwać, no to te środki moim zdaniem zostały również wykorzystane nieefektywnie, czyli nie przy tej jakby, y, nie zostały te efekty wydatkowania środków spełnione, czyli moim zdaniem też tutaj kryterium gospodarności jak najbardziej wchodzi w grę. Natomiast to, że zostały zgodnie z procedurami wydatkowane, czyli tak jak mówisz tutaj, zgodnie z zamówieniem publicznym i tak dalej, no chyba nie oznacza, że, że same procedury i spełnienie procedur jest już uznaniem jako spełnieniem tego kryterium. Ja uważam, że nie.
Tutaj pewnej odpowiedzi nam udziela kodeks karny, który w przypadku artykułu dwieście dziewięćdziesiąt sześć posługuje się terminem nadużycia uprawnień. Jest to delikatnie inny termin niż przekroczenie uprawnień, o którym jest mowa w artykule dwieście trzydzieści jeden, czyli przestępstwie przekroczenia uprawnień i niedopełnienia obowiązków przez funkcjonariusza, niezależnie od wyrządzonej szkody.
Hmm. Tutaj go możemy zastosować, tak?
Artykuł dwieście dziewięćdziesiąt sześć, jeszcze raz proszę.
Tutaj możemy zastosować to, ten artykuł właśnie, o którym mówisz, tak?
Artykuł dwieście dziewięćdziesiąt sześć, czyli ten mówiący o niegospodarności, tak, o karalnej niegospodarności, o działaniu na szkodę osoby prawnej, mówi o nadużyciu uprawnień, co znaczy, że jesteśmy w stanie, to jest ta subtelna różnica językowa, jesteśmy w stanie nadużyć uprawnień, nie przekraczając ich, nie wychodząc poza formalny zakres uprawnień, działając zgodnie z procedurami, jest możliwe uznanie, że te uprawnienia zostały przez nas nadużyte, nawet jeżeli nie zostały przekroczone, i stwierdzenie takiego nadużycia, które myślę, że byłoby jak najbardziej zasadne w tym przypadku, oczywiście pytanie o wysokość szkody, czy przekracza to dwieście tysięcy,
Mhm.
Mhm.
Jak najbardziej umożliwia zastosowanie także artykułu dwieście dziewięćdziesiąt sześć. O tym musimy pamiętać, że nawet jeżeli wszystko jest zgodnie z procedurami, ciężko mówić o jakiejś takiej nielegalności w sensie jak najbardziej pierwotnym, tak? Czyli dokumenty się zgadzają, prawo jako takie, jeżeli mówimy o prawie publicznym, prawie finansów publicznych, nie zostało naruszone, ale zrobiliśmy coś w sposób tak oczywiście niecelowy, niegospodarny, że mimo pozostawania w ramach uprawnień zostały one przez nas zwyczajnie nadużyte, jeżeli zostało to zrobione świadomie, bo to jest zupełnie odrębna kwestia w tym przypadku, do tego myślę, że przejdziemy w kolejnych odcinkach, możemy mówić ciągle o odpowiedzialności karnej.
Czyli Michale, to co mówił ostatnio w różnych wywiadach pan premier Tusk, bardzo mi się to spodobało, nawet z tego <clears throat> zrobiłam filmik, że przytaczał wypowiedź jednego z ministrów poprzedniego rządu, że jeżeli ktoś ukradnie coś zgodnie z procedurami, to nie musi oddawać, a jeżeli niezgodnie z procedurami, to tak, ale do końca tak nie jest z tego, co mówisz, więc <laughs> te procedury...
Mam na ten temat swoje prywatne zdanie takie <laughs> i oceniam, że kradzież zgodnie z, może nawet inaczej, większość poważnych kradzieży jest dokonywana zgodnie z procedurami.
Dokładnie, dokładnie.
Jeżeli nie mówimy o kradzieżach sklepowych, naprawdę większość poważnych kradzieży jest dokonywana zgodnie z procedurami.
Oczywiście. Ja też tak uważam, dlatego też kradzież zgodnie z procedurami nie jest taką kradzieżą, która może ujść płazem. Myślę, że, myślę, że to kryterium gospodarności jest naprawdę takim, takim kryterium, które warto jeszcze niejednokrotnie gdzieś omówić na naszych spotkaniach, bo tak jak wcześniej wspomniałam, ono jest bardzo trudne dla audytorów, dla kontrolerów, jest bardzo trudne do, do zastosowania, więc jeżeli będzie kiedyś okazja, to może porozmawiamy sobie wtedy również na temat tego, w jaki sposób udokumentować takie, takie jakby naruszenia dotyczące właśnie niegospodarności. Może następnym razem porozmawiamy w takim razie o kryterium celowości, bo to też jest jedno z ważniejszych kryterium dotyczących właśnie, dotyczącego właśnie wydatkowania środków publicznych, a o tym właśnie tutaj mówimy, prawda?
Jednocześnie to kryterium jest bardzo ciężkie do stwierdzenia, tak? Bo łatwiej jest wykazać, że coś można było kupić taniej, niż że czegoś w ogóle nie trzeba było kupować.
A właśnie ja mam inne zdanie, Michale, i właśnie to będzie ciekawa dyskusja, bo ja uważam, że właśnie prościej jest udowodnić niecelowe działanie niż niegospodarne, ale widzisz, no to fajny temat nam się wykluwa na następny, na następne spotkanie.
Okej.
No to co, zaprosimy naszych słuchaczy na następne spotkanie naszych rozmów przy kawie o audycie i prawie, tak?
Tak, chętnie o tym podyskutujemy i zapraszamy już dzisiaj.
No to super, to bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję, dziękuję Państwu, słuchaczom i do zobaczenia.
I prosimy o subskrybowanie naszych kanałów i oglądanie nas również na YouTubie.